No już widzę pofilmikowane.
Samego przekucia nie ma, nie? Ale jest igła.
Sorry, że tak boli. Teraz to przykręć, kurwa. O, krewka leci. Czekaj, czekaj. O, ucieka chuj.
Jak sam przykręci.
O!
Za krótki, kurwa.
O!
Aż to zjebał.
Dobra, widzę ją.
Sam sobie niech przykręci, spróbuję.
Nie wiem co.
Kurwa, zamknąć jadaczki.
Gdzie ten kurwa gwint jest?
Może. <clears throat>
O, leci krewka, leci.
A czerwony fajny.
Mam gwint.
Chuj. Gdzie jest kurwa ten, dawaj to.